Witam, z tej strony Antek. Dzisiaj jest 13 listopada. Jestem w sadzie czereśniowym. Tutaj na wprost są nowo nasadzone drzewka. Jak widać, liście na drzewach jeszcze się dosyć mocno trzymają. Te tutaj na lewo mocno zielone to są akurat burlaty na kolcie i na ptasiej. Dalej jest tam Rivan, Techlowan, Wanda. Tutaj na prawo praktycznie wszystkie drzewka, no wszystkie drzewka są na kolcie, na ptasiej zasadzone, tak na silnie rosnących podkładkach. Tutaj na lewo jest trochę na PHL-ce, na Gizeli. Tutaj jedynie te pierwsze na lewo to są Kariny na kolcie. One jakoś szybciej w tym roku gubią liście, chociaż odmiana jest późno dojrzewająca. Te na podkładkach półkarłowych widzę, że trochę szybciej gubią liście, na przykład Techlowa na Gizeli, a Techlowa na kolcie, to ta wegetacja jednak trochę szybciej się kończy. Ale u nas tutaj w ogóle jeszcze na jesieni nie było przymrozków, także liście się mocno trzymają. Ja to tak faktycznie czekam za tymi przymrozkami, tak żeby trochę te liście opadły. I wtedy będę miał zamiar wysiać sól potasową, bo teraz na jesieni jest taki dobry moment na podanie tej soli potasowej. Drzewka już praktycznie wegetację zakończyły lub kończą. Te chlorki ze spokojem się wypłuczą przez jesień, przez zimę z deszczami, wsiąkną głęboko w ziemię, a potas zostanie. Tak, żeby nie przepłacać w nawozie jakichś siarczanów potasu, siarczan potasu można też dać na wiosnę, ale on jest dużo droższy, a sól potasowa można spokojnie teraz na jesieni dać. Ja przynajmniej daję i jakichś skutków negatywnych nie widzę. Tutaj co do nowych nasadzeń, nie tak dawno rosła Vega. No niestety ta Vega ostatnie lata straciła swój polot. Nie jest tak już pokupna. Dosyć tania na giełdach, ludzie jednak wolą ciemne odmiany. A ta Vega mimo wszystko była dobra, dosyć niezawodna w plonowaniu, z tym, że nieodporna na pękanie i odmiana wczesna. Też ją trzeba było przerywać, więc problemy ze zbiorem. W tym roku akurat dużo nam wegi, tu praktycznie większość wegi spękała, bo dosyć dużo padało, tak jak zresztą w całym chyba kraju. I w miejsce właśnie tej wegi ja tutaj postanowiłem zasadzić sobie wczesną odmianę. To jest akurat Rita na kolcie. Akurat zamówiłem te drzewka wszystkie, co były w szkółce, więcej nie mieli, więc tutaj rozstawę zrobiłem 4,5 na 3,5. Chciałem trochę gęściej w rządku, co 3 metry, ale już nie było drzewek, wziąłem te, co były dostępne.
Tak jak widać, wszystkie co zaoczkowali mi sprzedali. Dosyć koronki mają, nie jest tak źle. Kilka drzewek było takich powiedzmy okulantów, takich cieńszych, ale ogólnie jak tak patrzę, drzewko tutaj do koronkę ma na odpowiedniej wysokości, bo tutaj pierwsze rozgałęzienia widać zaczynają 60-70 cm i tak dalej. Także nie jest źle. Wiadomo, tutaj niektóre tą gałązkę wytnę, bo trochę tu konkuruje z przewodnikiem. Tak jak mówiłem, są zasadzone na kolcie. Powiedzmy tutaj, jak tak sobie zobaczę na grubość tego drzewka, to nie ma tragedii, 2 cm. To jest w takiej szkółce, której ja biorę teraz od kilku lat już systematycznie. Także na drzewka nie narzekam. Wiadomo, nie są to jakieś super, wszystkie jedno w jedno, no bo co było, to wziąłem. A co do dlaczego te drzewka są zaznaczone tu takim czerwonym sprayem, no to ja akurat zabezpieczam przed złodziejami, bo wiadomo, że są różne osoby, niektórzy nie kupią drzewko, tylko wolą wyrwać gdzieś z sadu. I ja sobie tu zaznaczam jedną taką powiedzmy dłuższą czerwoną linię, jedną czerwoną kropkę. Także mało prawdopodobne, że ktoś tak zaznaczy tak samo jak ja drzewka. Inne lata nawet się bawiłem, że na przykład jakiś jeszcze dodatkowy kolor niebieski czy żółty, tak żeby te drzewka się odróżniały. No może trochę to niektórych odstrasza, chociaż zawsze się trafi, że któryś zginie mimo wszystko. I od dołu tutaj jeszcze zabezpieczam miedzianem z emulsją, trochę topsinu. To głównie przed zającami, ale też w przyszłym roku jak będę pryskał na chwasty belką herbicydową, to ten herbicyd, no wiadomo, zawsze coś tam poleci, to po tej emulsji powinno mi spłynąć. No i trochę zabezpieczę przed zającami, bo widzę, że no nie jest dużo tych zajęcy w sadzie. Parę sztuk się trafia, trochę więcej młodych widać na wiosnę. W tym roku przynajmniej dosyć dużo widziałem. W tej chwili tych starych jakoś nie widać, dorosłych osobników, ale na wiosnę, latem dosyć dużo widziałem takich młodych, kilkukrotnie. I one czasami widzę, że nadgryzają od dołu pędy, czy nawet trochę korę nadgryzają. Tak jak tutaj pokażę na jednym zdjęciu, są odgryzione pędy. Tutaj nawet na przewodniku trochę, na śliwce podrapał korę zając, ale nie ma tragedii. No myślę, że ta emulsja to też zabezpieczy.
Przed tymi zającami. A pokażę na przykład drzewko z innej szkółki, które kupiłem. Po prostu w tej szkółce, które biorę, nie mieli odmiany na dosadzenie, kilka drzew mi wyleciało. To kupiłem w innej szkółce też z koronką. Pokażę, jak na przykład tamte drzewka wyglądają. Tutaj jestem przy drzewku, które zakupiłem w drugiej szkółce. W szkółce, w której na co dzień nie kupuję, ale niestety sytuacja mnie zmusiła, bo już w zeszłym roku tu drzewek nie dosadziłem, a miałem kilka wyleconych. I przez znajomego kupiłem w tej szkółce. A jak widać, drzewko pierwszej klasy z koronką, według szkółkarza, a w rzeczywistości ta koronka, jak widać, ona dopiero tu się zaczyna od powiedzmy metra. Czyli faktycznie z moich doświadczeń, z praktyki wiem, że jeżeli takie drzewko zostawić z taką koronką, to poniżej tych 100 cm raczej ciężko ono wypuszczają nowe pędy, raczej to drzewko później idzie w górę i tam tworzy kolejne rozgałęzienie, a w dół ciężko, więc tutaj takie drzewko, mimo że jest z koronką, no to ja niestety przytnę tutaj na wysokości około tego metra, czy poniżej metra 90 cm i na nowo tą koronkę będę wypuszczał. No bo później będę miał taki długi, długi przewodnik bez gałęzi. Dopiero koronka będzie wysoko. Też to drzewko, jak widać, tamte miało około 2 cm, te tutaj ma około 1,5 cm szerokości. Także drzewko w pierwszej klasie i tam, i tu jednak się różnią. Także przy zakupie tych drzewek no, trzeba sprawdzać wszystko samemu, bo to, co szkółkarze mówią, a to, co jest w rzeczywistości, to są dwie różne rzeczy, dwa różne światy. Także z tym trzeba uważać. Tutaj jestem przy odmianie Karina na podkładce Colt. Gdyby wszystkie drzewa w sadzie wyglądały mniej więcej tak jak te, to byłby przynajmniej dla mnie odpowiedni termin na oprysk miedzianem, bo ja będę pryskał na jesieni tylko raz. W dawce 3 kg na hektar, tak jak jest w programie ochrony roślin. Oprócz miedzianu można różne zamienniki tam zastosować. Są nawet nawozy miedziowe, więc jest wybór, są tańsze i droższe środki. Można by było dwukrotnie opryskać, gdy powiedzmy trochę jeszcze więcej liści by było na drzewie i później całkowicie po opadnięciu liści, to by było tak najlepiej. Ja będę pryskał tylko raz i później kolejny raz na wiosnę. Zobaczę jeszcze, jak tam będzie z wyciekami gumy i tak dalej, bo jeżeli jest duża presja, to zależy kto jak ma w sadzie, bo jeżeli jest dużo raka bakteryjnego, no to trzeba więcej razy pryskać. Jak nie ma go za dużo, czy jest mało, no to można trochę przyoszczędzić. Decyzja do każdego należy. Tu jak widać, nie wiem, czy to będzie widać, czy nie.
Jeszcze końcówki zielone są, także drzewa całkowicie jeszcze w stan spoczynku nie weszły, mimo że liście zrzuciły praktycznie. Także jeszcze zima się nie zapowiada. Także tyle na dzisiaj. Tyle na dzisiaj z sadu czereśniowego. Pozdrawiam.